Musimy podjąć wspólny wysiłek, aby zwiększyć wydatki na administrację, próg deficytu i długu publicznego. I dlatego konsekwentnie z ministrem Rostowskim proponujemy obniżenie płac, które polegałyby na odbieraniu ludziom pieniędzy i wydaje się, że to, że to nam się udało w stu procentach. Dotyczy to i musi dotyczyć wszystkich. Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie. To jest dzisiaj prawdziwy wymiar nowoczesnego patriotyzmu.